Dzień doberek. Witamy się z podłogi, bo rozmasowujemy. Ała. Ból głowy. Zobaczymy, czy się uda wytrwać dzisiaj bez tabletki. A może się nie uda. Zobaczymy. Psiak mnie wykiwał i nie chciał iść na długi spacer, więc musiałam zawrócić do domu. Niestety ona ma już swoje lata, bo ma 13 lat prawie. Jest to duży pies, więc słucham jej potrzeb. A teraz czas na kawę, którą wybierzemy. Ta breakfast mi najmniej smakuje. Sunny day, bo ma padać. Myślę, że to jest dobry wybór. Muszę się do Nespresso wybrać po moje kawki ulubione. Ale póki co pozostają nam te z Starbucksa. Nie są najgorsze, ale nie są takie smaczne jak te z Nespresso. Niestety. Ubolewam, bo te ze Starbucksa często w promocji mi się pojawiają w moim pobliskim sklepie. O, jak ja lubię ten dźwięk i tą pianeczkę, która się robi. A zaraz zmykam na balkon, poczytać chwilę książkę i podelektować się śpiewem ptaków. Pogoda dzisiaj niestety nie rozpieszcza, ale to nic. Damy radę. Kwiatuszki nadal się trzymają i to bardzo dobrze. Czytam książkę Postny Reset i chcę rozpocząć również posty. Tak więc teraz muszę zrobić notatki. Dzięki tej książce dowiedziałam się mniej więcej, co jeść w poszczególnej fazie, ale brakowało mi informacji, jak długo pościć, bo dopiero teraz rozpoczynam takie prawdziwe podejście do postu. I zapisałam sobie, ile godzin w danej fazie powinien post trwać. Na przykład faza mocy, która wypada na czas menstruacji od 13 do 72 godzin. Następnie owulacja, która tam jest zaznaczona jako od razu po menstruacji, więc ja odczytuję ten czas jako moment po samej owulacji. Od 13 do 15 godzin jest to faza ekspresji. Następnie następuje znowu faza mocy, która trwa 4 dni, 13-72 godzin, czyli tak samo jak przy menstruacji, i następnie faza odżywiania, czyli już bez postu. Tak więc czytam sobie dalej i rozpoczynamy post i będę dawała znać, ile mi się udało wytrwać bez jedzenia i jakie są tego efekty. Właśnie do pracy. Przygotowałam sobie stanowisko światło dzienne. Odsłoniłam firankę, bo jest na dworze bardzo pochmurno i deszczowo. Przygotowana herbatka, woda, wszystkie zapiski, komputer i rzeczy do pisania. Tylko niestety u mnie to nie działa tak, że teraz sobie usiądę i będę pracować.
<sighs> Jest to najcięższe zadanie dla mnie, usiąść przed komputerem i zrobić to, co mam zrobić, czyli popłacić rachunki, odpisać na maile i pozałatwiać rzeczy, które mam do załatwienia przez komputer. I czuję sama, widzę po swoich oczach, że uciekam od tego, jak tylko się da. Co robię w takich sytuacjach? Odpalam live'a na TikToku. W momencie, gdy ktoś patrzy, wtedy biorę się za robotę. I jest to taki silent coworking, więc jeżeli ktoś ma też taki problem, zachęcam do dołączenia. Ja Was nie będę widzieć, a jeżeli chcecie, żeby ktoś do Was dołączył, no to wtedy Wy odpalacie takiego live'a. Dobra, dalej zwlekam, <laughs> ale biorę się. Dobra, odpalam, odpalam, odpalam. Zadania wykonane, które sobie zaplanowałam do zrobienia. Zajęło mi to 2 godziny i jestem już wyczerpana psychicznie. Nienawidzę tych zadań, ale wiem, że muszę je realizować i ble, nie lubię, nie lubię, nie lubię. Ale wymyśliłam również, że pora wrócić z moim notesikiem do zapisywania tego, co jem. Bo w związku z tym, że zaczynam post, a dzisiaj pierwszy post chciałabym zrobić 17 godzin, czyli do 12, to będę zapisywała, co jem. Zobaczymy, czy to coś pomoże i obiecuję być w tym szczera. Jest godzina 11, więc wypadałoby wytrzymać jeszcze godzinkę, żeby dobić do tych 17 godzin. I dzisiaj na obiad będzie rosół z wczoraj, który właśnie jest na gazie i się odgrzewa, bo o 12 wracają dzieci. I wrzucę do rosołku sobie zamiast makaronu 2, a może 3 jajeczka, żeby był ten rosołek bardziej keto niż węglowodanowy. I zobaczymy, czy będę miała dzisiaj napad na słodycze, bo wczoraj miałam. Taki średni, ale miałam. Keto rosołek gotowy. Nie wygląda zbyt apetycznie, ale mam nadzieję, że zaspokoi mój głód, bo jestem w tym momencie bardzo, ale to bardzo głodna, aż mnie mdli z głodu, także biorę się do jedzenia. To nie tłuste włosy, to mokre włosy. Po prostu są już tak zniszczone, że staram się ich nie suszyć suszarką. Śpiąca jestem. Zaraz wypiję kolejną kawę. Bez mleka, bez cukru, bez niczego. Zjadłam keto rosół. Co jeszcze zjadłam? Zjadłam deser, który był koktajlem truskawkowym na śmietanie, którą musiałam zużyć, a szkoda było mi wyrzucić. A z reszty koktajlu zrobię lody, czyli wsadziłam ten koktajl po prostu do zamrażarki, a potem go rozdrobnię w Thermomixie. I zjadłam 2 Oreo czekoladowe. Musiałam, no po prostu mnie tak ciągnęło na te słodkie, a teraz mi się chce spać. I jeszcze zjadłam 2 kółka ryżowe. I jedno kółko ryżowe było z masłem orzechowym i dżemem. To też był deser.
Także teraz już zostaje mi w sumie tylko kolacja. I to tyle będzie na dzisiaj. Niech te włosy mi wyschną, bo są takie okropnie zniszczone, popalone. Jak guma, biedne włosy. Ale niestety nie widzę się w innym kolorze niż blond. I niestety będziemy palić. Teraz delikatniej, bo mam słabszy rozjaśniacz, ale no to, co jest już praktycznie na biało wybarwione, no to niestety już popalone. Bez szansy naprawienia tego. Krótki spacerek jeszcze wieczorem, a na kolację zostało zjedzone chlebek majonezem i z ketchup i jajeczko na twardo. Ale jeszcze wleciały dwa lodziki wodne o smaku Coca-Coli. No, <laughs> wiem, miamy wstyd. No ale cóż zrobić.